Zgrabne nogi są atrybutem kobiecości. Nie zawsze jednak wygląd nóg jest dla pacjentek zadowalający. Modelowanie sylwetki umożliwia również poprawę wyglądu i harmonii nóg. Oczywiście oprócz pewnych wad estetycznych, nogi muszą być przede wszystkim zdrowe. Aspektami wydolności żylnej, żylakami zajmują się inni specjaliści. Natomiast w przypadku, gdy deformacja kończyn lub pewne defekty estetyczne umożliwiają ich naprawę przy pomocy modelowania sylwetki, chirurgia plastyczna jest w stanie tutaj dużo pomóc. Istnieje możliwość liposukcji w zakresie ud, modelowania łydek. Efekty potrafią być naprawdę spektakularne.